Fort Śliwickiego powstał w latach tysiąc osiemset trzydzieści pięć trzydzieści sześć jako przedmoście Cytadeli Warszawskiej, czyli obiekt, którego zadaniem była obrona przeprawy mostowej przez Wisłę. Ponadto przetrzymywano tu więźniów przewidzianych do zsyłki na Syberię. Pierwszym patronem fortu był Juliusz Walentynowicz Śliwicki, oficer armii rosyjskiej zasłużony podczas powstania listopadowego, czyli polskiego zrywu narodowego z lat tysiąc osiemset trzydzieści do tysiąc osiemset trzydzieści jeden. Marcin Ochman w pracy Wojna polsko-rosyjska tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku na Wiślanych falach. Nieznane epizody działań powstańczych tak pisał o jego udziale w walkach o Warszawę. Znaczenie mostu warszawskiego unaoczniają podejmowane przez Rosjan próby jego zniszczenia. Nocą z dziewiętnastego na dwudziestego sierpnia trzy rosyjskie łodzie z ochotnikami przebranymi za rybaków niepostrzeżenie zbliżyły się do mostu. Przewodził im kapitan Juliusz Walentynowicz Śliwicki. Atakujący wzniecili ogień i przecięli kilka lin kotwicznych mocujących łodzie. To ściągnęło uwagę wart. W wyniku strzelaniny, która się wywiązała, większość Rosjan zabito lub pojmano. Sam kapitan Śliwicki wraz z czterema ludźmi zdołał dopłynąć do Żerania, gdzie oczekiwali na niego kozacy. Śliwicki został patronem fortu z rozkazu samego cara. Kolejnym, od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego, był generał Jakub Jasiński, bohater insurekcji kościuszkowskiej z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, który stał na czele insurekcji wileńskiej, nazywanej też od jego nazwiska Powstaniem Jasińskiego. Jasiński zginął czwartego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, broniąc warszawskiej Pragi przed wojskami rosyjskimi, o czym wspominał chociażby Adam Mickiewicz w pierwszej księdze Pana Tadeusza.
Dalej Jasiński, młodzian piękny i posępny. Obok Korsak, towarzysz jego nieodstępny. Stoją na szańcach Pragi, na stosach Moskali, siekąc wrogów, a Praga już się wkoło pali. Gdy w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym postanowiono utworzyć twierdzę Warszawa, Fort Śliwickiego stał się jej częścią. Zaś gdy w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym zapadła decyzja o jej likwidacji, fort postanowiono zachować, dzięki czemu jeszcze w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym jego obiekty wyglądały następująco. W dobrym stanie przetrwały one również drugą wojnę światową, co z kolei potwierdza zdjęcie lotnicze z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po wojnie korzystały z nich między innymi jednostki Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz ZOMO, a już po przemianie ustrojowej policji. Na jednym z archiwalnych zdjęć lotniczych widać nawet sprzęt, jakim dysponowała milicyjna formacja nazwana w starej kibicowskiej piosence od miejsca stacjonowania wycieczką z Golędzinowa. Między innymi opancerzone wozy rozpoznawczo-patrolowe B R D M oraz polewaczki do rozpędzania zgromadzeń. Znaczące zmiany zaczęły na omawianym terenie zachodzić stosunkowo niedawno, biorąc pod uwagę całą jego niemal dwusetletnią historię, bo dopiero od roku dwa tysiące pierwszego, kiedy to w bezpośrednim sąsiedztwie zachowanych obiektów fortecznych zaczęły wyrastać nowe bloki mieszkalne. Do dziś zachowały się jednak dwie działobitnie, czołowa i południowa, oraz budynek koszarowy. Działobitnia czołowa jest obecnie niedostępna i częściowo odgrodzona.
Z pomocą przychodzą nam zdjęcia archiwalne z kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. Na działobitni zachowała się ciekawa tablica z informacją o renowacji obiektu w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt siedem siłami funkcjonariuszy ZOMO. Poniżej znajdujemy też wzmiankę o wpisie do rejestru zabytków miasta stołecznego Warszawy. Faktycznie, obiekty Fortu Śliwickiego nadal figurują w rejestrze, choć stan ich zachowania każe powątpiewać w skuteczność opieki konserwatorskiej. Obok działobitni zobaczyć można pamiątki po jednostkach milicji stacjonujących na terenie fortu, mocno podniszczoną trybunę honorową oraz stary kamień pamiątkowy ze śladami po zdemontowanej tablicy. Kolejny obiekt to budynek koszarowy. Na jego ścianie bocznej znajdujemy zniszczoną charakterystyczną tablicę Tu kieruj broń, czyli oznaczenie miejsca ładowania i rozładowania broni.
Od frontu zaś kolejna ciekawa tablica z informacją o odrestaurowaniu budynku koszarowego w czynie społecznym siłami funkcjonariuszy ZOMO w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt siedem. Ostatni obiekt fortu to działobitnia południowa. Ona również otoczona jest płotem, wobec czego znów musimy sięgnąć do zdjęć archiwalnych z kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku.
Tymczasem w roku dwa tysiące dwudziestym pozostaje jedynie mieć nadzieję, że niemal dwustuletnie zabytki Fortu Śliwickiego, które przetrwały carat, dwie wojny światowe i cały P R L, zostaną za tymi płotami odpowiednio zabezpieczone, a nie skazane na powolną agonię.